Ta historia przydarzyła mi się dość niedawno. Mieszkam w Nowym Delhi, w Indiach. Urodziłem się w bardzo religijnej rodzinie. Rok temu przyjaciel rodziny zmarł w tragicznym wypadku na rowerze. Była to dla nas wszystkich bolesna strata, a szczególnie dla mojego taty, który przyjaźnił się z nim przez większość życia. Parę tygodni temu odprawiliśmy rytuał w rocznicę jego śmierci, który miał na celu wyzwolenie jego duszy i swobodne odejście z tego świata. W mojej wierze ludzie, którzy giną wcześniej niż powinni, nie chcą opuścić dobrowolnie tego świata. Parę dni przed rytuałem obudziłem się w środku nocy i poszedłem się napić wody. Mam swój pokój na tym samym piętrze co kuchnia, a rodzice mają sypialnię piętro wyżej. Zawsze idąc z kuchni do pokoju, przechodzę obok schodów prowadzących do ich sypialni. Wracając do pokoju ze szklanką wody, dostrzegłem sylwetkę mężczyzny stojącego na schodach. Pomyślałem, że to mój tata, który często zagląda w nocy do mojego dziadka, który niedawno miał poważną operację. Powiedziałem mu tylko dobranoc, tato, jednak idąc dalej w kierunku pokoju nie usłyszałem odpowiedzi. Poprzedniego dnia mieliśmy małą sprzeczkę, więc pomyślałem, że chce mi zrobić na złość, ignorując mnie. Następnego ranka poszedłem na śniadanie, a przy stole siedziała już cała moja rodzina. Zapytałem tatę, po co stał na schodach w środku nocy. Odpowiedział, że wcale tam nie stał, a tej nocy nie wstawał ani razu, aby zajrzeć do dziadka. Babcia, słysząc to, stwierdziła natychmiast, że to musiał być duch naszego zmarłego przyjaciela, który próbował się ze mną skontaktować. Dodała, że w takiej sytuacji powinniśmy to kompletnie zignorować, gdyż duch zmarłej osoby przed odejściem na drugi świat objawia się tylko po to, aby zabrać kogoś ze sobą. Zapytała mnie, czy nawiązywałem z nim jakiś kontakt, na co ja opowiedziałem jej wszystko ze szczegółami. Westchnęła z ulgą, gdy skończyłem, gdyż nawet jak odezwiemy się do ducha, to musimy mieć świadomość, że to właśnie do niego mówimy, a ja byłem przekonany, że mówię do swojego taty. Babcia kazała mi się z nią pomodlić, jednak ciężko było mi się skupić po tym wszystkim. Boję się myśleć, co by się wydarzyło, gdybym wtedy próbował z nim rozmawiać.